Proszę źle nie zrozumieć. Nie mówię, że to nasza własność, ale to moje dziecko. A nasze czasy? Myślę, że nie będą miały nam tego za złe. Racja. Pani perspektywa jest godna szacunku, ale. Oczywiście to nie moja sprawa. Nie, to bardzo nowoczesne, wartościowe idee. To wartościowa perspektywa, ale co ja powiem ojcu? Nie chodzi tylko o nas. Zadzwonimy do nich, gdy tylko stąd wyjdziemy. Ty dzwonisz. Zostawiłeś gdzieś telefon? Jeszcze tego brakowało, żebyś zgubił telefon. Sprawdzić w środku? To wcale nie jest śmieszne i robi to poważny profesor. Docent. Odbierz zajęte i posłuchaj mnie. Kochanie, czy ona może mieć rację? Mehmet? Przemówiły do mnie słowa pielęgniarki. To dlaczego nie mówisz? Czego? Nie mogłem powiedzieć jej tego w twarz. Przez telefon jest jakoś łatwiej. Jest tam?